Takie mam wrażenie, że pan Nawrocki pomylił Orwella z Batyrem.
Prezydent był wczoraj z kibolami, z bandytami stadionowymi.
To byli kibice.
Panie pośle!
Niech pan nie krzyczy na mnie.
Pan przerywa mi cały czas program. Ja prowadzę ten program.
No bo pan obraża.
To, co wydarzyło się u Stankiewicza, to był absolutny demontaż patriotycznej fasady PiSu, Nawrockiego i Konfederacji. Po tym, co usłyszysz, przestaniesz mieć jakiekolwiek złudzenia. To był spektakl hipokryzji, w którym Nawrocki i jego polityczni mocodawcy zostali obnażeni jako hamulcowi bezpieczeństwa Polaków i mistrzowie dyplomatycznej nieudolności.
Tak.
Czy pani nie sądzi, że zapisy, które dotyczyły zwalczania przestępstw w internecie, to było większe dobro niż te defekty nawet, które pani definiuje?
No ale można było, bo była na to szansa, skoro wyszła taka, a nie inna ustawa i zgłaszaliśmy i my, i prezydent, i organizacje pozarządowe, że jednak idzie to za daleko.
Minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski z Lewicy ostro zaatakował prezydenta.
Działalności internetowej.
Jego zdaniem Karol Nawrocki swoim wetem wystawił dzieci na żer internetowym predatorom.
No to jest takie emocjonalne szantażowanie.
Gawkowski ocenił też, że weto nie jest wcale obroną wolności słowa, a klauzulą bezpieczeństwa dla pedofilów i oszustów, którzy mogą czuć się w polskiej sieci bezkarni. Tomasz Trela, Lewica, nie jest to za mocno?
Nie jest to za mocno, dlatego że ten proces legislacyjny był wyjątkowo długi. Były bardzo szerokie konsultacje w resorcie cyfryzacji. Pan premier Gawkowski, pan minister Standerski to realizowali. Kancelaria prezydenta mogła brać udział w tych konsultacjach, jak każda strona. Nie byli tym zainteresowani. Ja przypominam sobie jeszcze przed tym decyzją o wecie, kiedy pan premier Gawkowski prosił pana prezydenta o spotkanie, apelował o to spotkanie.
No prezydent twierdzi, że za późno, bo ustawa była już gotowa.
Prezydent się nie spotkał. Nie, prezydent tak twierdzi, bo prezydent wiedział, jaką decyzję podejmie, bo decyzja była motywowana politycznie, tylko i wyłącznie, żeby przypodobać się tej brunatnej, skrajnej prawicy z Konfederacji Grzegorza Brauna i tej trochę takiej lżejszej Konfederacji, ale też bardzo brunatnej pana Mentzena.
To znaczy?
To były te dwa środowiska polityczne, które zabiegały u prezydenta, żeby ta ustawa była zawetowana. Myśmy w Senacie wprowadzili te zmiany, o których mówił prezydent, żeby ostateczną instancją decyzyjną w tej sprawie był sąd powszechny.
Drodzy Państwo, dobrze.
Krótko o panu Nawrockim najpierw, bo takie mam wrażenie, że pan Nawrocki pomylił Orwella z Batyrem, tak swoją drogą. A znany jest tylko i wyłącznie z tego, bo tak przysłuchiwałem się tej rozmowie, z tego, że wetuje wszystko. Wetuje. I teraz w tej ale bardzo ważne, bardzo ważnej, no nawet jak podpisze, to odsyła do Trybunału, jak w przypadku ważnej ustawy dotyczącej Łodzi i odszkodowań dla ludzi, którzy faktycznie...
No nie, prezydent podpisał, wetując trzy ustawy teraz, podpisał kilkanaście innych. Panie pośle, miejmy to za sobą.
Natomiast dobrze, natomiast chcę zwrócić...
Prezydent większość ustaw podpisuje, ale składa rekordowo dużo wet.
Nawet tu pan dezinformuje, panie pośle, bo w trybie następczym
Dobrze.
Rekordowo dużo wet.
Czy pan Nawrocki już wszedł na podium, jeśli chodzi o wszystkich prezydentów, w ciągu 6 miesięcy wszedł już na podium ze wszystkich prezydentów, ale
złożył do Trybunału Konstytucyjnego, a nie prewencyjnym.
Dobrze, ale wolałbym, żebyśmy konkretnie porozmawiali o zastrzeżeniach prezydenta.
nie o tym. Chcę zwrócić uwagę na tą ustawę i teraz bardziej jako rodzic, ojciec dwójki dzieci. Mam syna 5-letniego i córkę 13-letnią i widzę, jaki jest wszechogarniający internet. Każdy to widzi. Nawet Jest w stanie przecież podejść do siostry, wziąć ten telefon i rodzice nie mają żadnej możliwości blokowania. Niby są te blokowania, ale te media społecznościowe o technicznych.
Mówi pan o technicznych możliwościach.
Ta ustawa miała dać narzędzia do ochrony naszych dzieci. I nic nie zmyje tej hańby z Nawrockiego, że zawetował tą ustawę. Dlatego, że mogliśmy nasze dzieci chronić. To jest jedna strona medalu. I druga, o której pan wspomniał, to jest kwestia faktycznie pewnych algorytmów, które są pisane w Stanach Zjednoczonych, nie w Polsce. Chodziło o to, żeby nie było takiej sytuacji, że jeden z posłów PiSu, jeden to wiedzie prym, ale przecież jest ich wielu, wrzuca fejkowe informacje, nieprawdziwe, przygotowane przez sztuczną inteligencję. Ludzie już nie wiedzą, co jest prawdą, a co nieprawdą. I moim zdaniem to wszystko było po to i politykom PiSu zależało na tym, żeby ta ustawa nie przeszła, żeby dalej siać tą dezinformację.
Dobrze, ale...
Chcieliśmy, żeby jeśli ktoś napisze, mógł się odwołać do urzędu i faktycznie urząd mógłby sprawdzić, a następnie sąd zdecydować, czy tak, czy nie. Żebyśmy mieli jakąkolwiek kontrolę na tym, co się dzieje na tych mediach społecznościowych. I to nie ma absolutnie
By kontrolował urzęd.
Nie, sąd.
nie, to nie ma żadnego znaczenia i to nie ma wpływu na cenzurę. Właśnie chodzi o to, żeby była wolność słowa, ale żebyśmy z jednej strony kontrolowali to co dociera do dzieci, a z
Wolność słowa kontrolowana przez lewicowe organizacje pozarządowe.
No pani poseł, ale była tam, pani poseł, ale drugą instytucją, pani poseł, chwileczkę.
drugiej strony, żebyśmy panowali na tym, co jest w internecie.
Dobrze, ale to jest kolejny etap.
Drugą instytucją Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, którą kontrolujecie.
Nadal wedle artykułu 22 może wejść urzędnik UKE z policją do człowieka prowadzącego forum internetowe, zablokować mu tą działalność,
Czy pani widziała, co pan Matecki wyprawia w internecie?
wziąć wszystkie dyski i wszystko,
Czy pani widziała?
Dobrze, pani poseł, ale
co w tym pomieszczeniu
To
chwileczkę, chwileczkę.
znajdą i
Dobrze,
jest pani kolega.
sparaliżować jego
To jest
pani poseł.
działalność.
pani kolega z PiSu.
Okej, może sobie potem się
Czy pani to pochwala?
Chwileczkę.
odwoływać, może sąd zareaguje, może nie zareaguje, ale de facto to tak daleko szło.
Drodzy państwo. Pani poseł, jedno pytanie, pani poseł. Dobrze, czy gdyby nie było tych zapisów, które, rozumiem, pani się nie podoba ingerencja w transmisję na żywo, chwileczkę.
Tak, oraz lewicowe organizacje pozarządowe.
Gdyby nie było tego zapisu, który dotyczy ingerencji w transmisję na żywo w internecie, chociaż przyzna pani, że niektóre transmisje łamią prawo. Są takie transmisje na YouTubie, które łamią prawo.
Wie pan co, dobrymi intencjami piekło jest wybrukowane.
Dobrze, ale to wie pani, to na tej zasadzie, pani poseł, ale czy na tej zasadzie jest pani sobie w stanie wyobrazić jakiekolwiek, czy poprzeć jakiekolwiek uregulowania dotyczące treści internetowych?
No po prostu musi prawo działać tak, żeby nie było konsekwencji dla ludzi, którzy prowadzą uczciwą działalność. Oczywiście, że tak. No, wymieniłam na początku mojej rozmowy dwie uwagi, które sprawiły, że głosowałam przeciw. Lewicowe, finansowanie lewicowych organizacji właściwie bez żadnych zasad, czyli pan Jaś Kapela będzie zgłaszał fora internetowe, które mu nie odpowiadają i uruchamiał całą machinę.
Dobrze, <laughs> pani poseł, ale chwileczkę, dzisiaj rząd jest, pani poseł, dzisiaj rząd jest, pani poseł, dzisiaj rząd
Przepraszam bardzo, no
A na jakiej pani
jest
ale pyta mnie pan dlaczego.
podstawie twierdzi, że to będzie lewicowa organizacja, no?
liberalno-lewicowy, ale za 2 lata to wy możecie decydować, jakie organizacje będą dostawać pieniądze.
Spokojnie. No ale to właśnie jest błąd. No to nie tak powinno wyglądać.
Łukasz Rzepecki, Konfederacja, bo Konfederacja była także przeciwna tej ustawie.
Spokojnie.
Tak, bo my jesteśmy za wszystkimi ustawami, które Są za wolnością, a te, które nie są,
A czy to nie jest, czy nie jesteście za ustawami dotyczącymi anarchii w internecie?
a te, które nie są, apelujemy o weto do pana prezydenta i bardzo się cieszymy. Ja dziękuję panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu za to weto, za to, że jest osobą wiarygodną, za to, że z 23 wet, 16 wet, które do tej
O tym mówiłem.
Panie ministrze, a możemy porozmawiać konkretnie o tej ustawie?
pory dokonał, były realizacją i są realizacją deklaracji toruńskiej.
Co panu się tam nie podoba?
No ta ustawa wprost chociażby łamała artykuł 54 Konstytucji, który mówi, że każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów.
No każdy ma prawo. Oczywiście.
Ale wie pan, panie
A co to ma do czynienia z ochroną dzieci?
A ta ustawa wprost łamała zapis Konstytucji.
Rzepecki.
To, co mówiła pani poseł, między innymi miała na celu takiej kontroli prewencyjnej, że urzędnik, prezes UKE czy szef Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji według swojego widzimisię
No nie no, sąd, to już nie wprowadzajmy go.
mógłby blokować treści, mógłby ingerować w wolność wyrażania poglądów w internecie dla obywateli, a sąd dopiero w drugiej instancji by reagował. To po pierwsze.
Panie pośle, ale jeśli doprecyzujmy, tak jak powiedziałem, każdy, któremu chciano by zablokować treści, miał 14 dni
Po drugie,
Na odwołanie do sądu powszechnego.
na odwołanie i samo odwołanie powodowało, że decyzja była wstrzymywana, więc te treści nie były ściągane, jeżeli ktoś się poskarżył do sądu.
Zatrzymywało etat.
Bądźmy precyzyjni.
ta ustawa to jest nadregulacja przepisów unijnych.
O, to. Odniesie się pan do tego?
Wszystko,
Odniesie się pan do tego?
co mówi Unia Europejska, ja panu nie przerywałem, wszystko, co mówi Unia Europejska i nakazuje, to państwo od razu jesteście za tym, żeby implementować do polskiego porządku prawnego.
Panie pośle, to inaczej zapytam. A jakby pan walczył z dealerami narkotyków, z przemocą, z pedofilią w internecie? Jakby pan to zrobił?
Też wolność słowa? To też wolność słowa?
Trzeba wprowadzić takie przepisy, które będą,
Trzeba. Jakie? Ja pytam jakie?
sekundę, które będą rzeczywiście z tym walczyć, bo tutaj chociaż mówiliście państwo dużo o, ale sekundę, o obronie polskich dzieci, a w tej ustawie nie ma ani jednego słowa o polskich dzieciach.
Panie pośle, jakie przepisy?
Mało tego, przewodniczący Komisji Cyfryzacji Bartłomiej Pejo mówił w jednym z wywiadów z Konfederacji, w jednym z wywiadów, że jest w Sejmie projekt obywatelski, który rzeczywiście jest zgłoszony, który ma na celu walczyć z właśnie takimi czynami zabronionymi w kontekście polskich dzieci.
Jest o zwalczaniu pedofilii. Konfederacji.
I co się dzieje? No nic się nie dzieje z tą ustawą. Dlatego, że rządzący nie słuchają opozycji, nie słuchają obywateli, nie chcą wprowadzać gotowych rozwiązań, projektów obywatelskich, które rzeczywiście mają na celu ochronę polskich dzieci.
Na wielu platformach streamingowych są różne akcje live'owe. Spotykają się ludzie, piją tam często alkohol, robią tam awanturę, robią tam zadymę, biją się po twarzy i nie tylko po twarzy. I na bazie tych przepisów można byłoby taką platformę streamingową zgłosić i ją wyeliminować, czy próbować ją wyeliminować, a teraz pan prezydent pozwolił na to, że oni dalej będą sobie to robić. Ja się w sumie nie dziwię, bo jeżeli pan prezydent był wczoraj z kibolami, z bandytami stadionowymi na Jasnej Górze, to ja się nie dziwię, że on do tego środowiska
To byli kibice, polscy patrioci, a nie kibole.
Panie pośle, mam
uderza. Natomiast to
Nie dziwię się,
nadzieję,
jest
że przegrywacie wybory
drodzy państwo,
bardzo szkodliwe, to jest bardzo szkodliwe,
prezydenckie jedne za drugimi.
panie pośle, jeżeli byli tam,
co robi Karol Nawrocki.
Niech pan przeprosi polskich kibiców.
panie pośle, drodzy państwo,
Ale panie redaktorze, niech pan zareaguje, bo pan obraża.
To byli kibole, to byli kibole,
Najpierw obraża pan
drodzy
to byli
Konfederację, że jesteśmy
państwo,
kibole.
brunatni.
bardzo dobrze,
Nie, my jesteśmy patriotami.
Wy jesteście brunatni.
Biało-czerwoną Konfederacją.
drodzy państwo, czy mogę?
Brunatni
Dla nas
Czy pozwolą mi panowie
jesteście.
polskie sprawy są najważniejsze.
poprowadzić ten program? Panie pośle, chwileczkę, panie pośle, bardzo proszę.
Niech pan nie obraża, pan się zachowuje niegrzecznie. Nie pozwolę obrażać polskich kibiców, polskich patriotów, a
Kibole.
Ja prowadzę ten program.
nie kiboli.
Panie pośle, zwracam się do Tomasza.
Kibolem to pan jest politycznym.
Panie pośle,
Niech pan nie krzyczy na mnie.
pan przerywa mi cały czas program. Ja prowadzę ten program.
No bo pan obraża. Najpierw Konfederację obraził, byłem spokojny, wytrzymałem, ale nie polskich kibiców.
Cały czas mówiąc, nie pozwala mi pan
Co to jest?
Powiedziałem prawdę.
odnieść się do tego, co
Prawdę
Nie.
powiedział Tomasz Trela.
powiedziałem.
Panie pośle, jeśli wśród ludzi, panie pośle, jeśli wśród ludzi, którzy byli na Jasnej Górze z prezydentem, są przestępcy stadionowi, to wy jesteście rządem.
Obraża pan wszystkich naokoło.
Wy macie MSW, wy macie policję, ścigajcie ich. Wy macie prokuraturę.
Ale jeśli mogę dokończyć, momencik, panie redaktorze.
Panie...
Tam byli kibole, tam nie byli kibice, tak zwane pikniki, które chodzą z całymi rodzinami na stadiony, kibicują.
Dobrze.
Tam pojechały przedstawiciele klubów piłkarskich i do takich środowisk uderza Karol Nawrocki.
Dobrze, rozumiem. Pani Mirosława Stachowiak-Różecka.
I będę o tym mówił bardzo twardo, a was będę
Panie redaktorze.
Tam były osoby z rodzinami.
nazywał brunatną konfederacją, brunatną
Drodzy państwo,
Nawet kto tam był.
prawicą.
Czasem człowiek patrzy na to wszystko i ma wrażenie, że ktoś gra naszym krajem jak pionkiem w czyjejś grze o wpływy. Nie chodzi nawet o spory, tylko o to, że zwykli ludzie tacy jak my stają się tłem dla politycznych pokazówek, dla wojen na weta, dla pompatycznych słów o patriotyzmie, które kończą się pustką. Czy naprawdę tak wygląda troska o Polskę? Nawrocki zablokował ustawę o świadczeniu usług drogą elektroniczną, którą dumnie nazwał orwellowską. Brzmi groźnie, prawda? Ale czy wiesz, że ta ustawa miała dać nam narzędzia do walki z przestępstwami, oszustwami finansowymi i internetowym hejtem? W tej ustawie to nie urzędnik miał ostateczny głos. Każdy, kogo treść miałaby zostać zablokowana, miał 14 dni na odwołanie się do sądu powszechnego, a sama decyzja była wstrzymywana do czasu wyroku. Czy to brzmi jak dyktatura, czy raczej jak bezpiecznik, który chroni zwykłego człowieka? Dlaczego prezydent woli straszyć literackimi wizjami, zamiast pozwolić na ochronę dzieci? Czy to naprawdę troska o wolność, czy może, jak sugerują goście programu, próba przypodobania się skrajnym środowiskom z Konfederacji, które boją się jakiejkolwiek kontroli nad patostreamingiem? Konfederacja dziękuje Nawrockiemu za weta, twierdząc, że bronią konstytucji, ale warto zapytać samego siebie, co ta wolność oznacza w praktyce. Tomasz Trela wprost nazwał ich brunatnymi, wytykając, że ich opór wobec przepisów pozwala na swobodne działanie patostreamerom, którzy promują agresję i pijaństwo w sieci.
Dlaczego tak trudno usunąć z internetu filmy, na których ktoś jest bity lub upokarzany? Państwo dzisiaj jest wobec tego często bezbronne. Ustawa, którą zawetował Nawrocki, miała to zmienić. Dlaczego prezydent nie złożył własnej, lepszej ustawy przez tyle miesięcy, skoro ta mu się nie podobała? Czy Polska jest silniejsza, gdy jej liderzy wetują zmiany, zamiast je poprawiać? Napisz w komentarzu.